No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jedziemy siać lucernę. Mamy konkretnie siódmego kwietnia. No. Mamy piętnastą trzydzieści, siódmego kwietnia. Yy, dokładnie w zeszłym roku siódmego kwietnia też siałem lucernę. Fajnie na tym, yy, fajnie to wyszło. Yy, w sumie yy, ta wcześniej siana lucerna wyszła najlepiej. Także w tym roku sieję znowu. Niestety samym siewnikiem, bez agregatu aktywnego. Z tego względu, że na ten moment nie mam agregatu aktywnego. Yy, miałem w planie kupić, ale no niestety jeszcze ten, yy, pieniędzy za... Yy, bo właśnie miałem w planie kupić za pieniądze z deszczowni. Z tego względu, że yy, ten, nie chcę się po prostu tak mocno zadłużać, a mówię, deszczownię sprzedam i za to się kupi jakiś agregat aktywny. Na razie, na razie jeszcze tych pieniędzy nie mam, także no wolę posiać bez agregatu aktywnego, ale mieć już posiane, niż czekać z agregatem i potem siać w suche. Teraz ma kilka dni być takich bardziej deszczowych, zimnych, co prawda, ale mi się wydaje, że ten, teraz lepiej teraz posiać. Niech ona, niech to nas, na nasionko już siedzi w ziemi, przyjdzie trochę deszczu, a w następnym tygodniu mają przyjść ocieplenia, temperatury dwadzieścia dwa stopnie, także wtedy już będzie e, siedzieć fajnie w wilgotnym, e, w wilgotnej ziemi, dostanie temperatury i ładnie zacznie rosnąć nam ta lucerna, przynajmniej taką mam nadzieję, bo tutaj ta zeszło, zeszłoroczna lucerna ładnie rośnie. Już ten, już nawet te piętnaście centymetrów może mieć. Także no tu mamy y, pasek żyta i w ten pasek żyta będę chciał spróbować wsiać też, że tak powiem. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, żeby zobaczyć na przyszłość po prostu. Yy, tutaj zadanie muszę nowe dać. Pole, zadanie, siew, yy, U, C, E, N, A.
No i dobra. Linia prowadzenia jest elegancko, dobra. Muszę tylko dostroić na aktualnej pozycji. No i dobra. Włączamy ten. A, yy, włączymy tak, żeby nam rysowało tylko yy, jak jest prowadzenie. Muszę tutaj ten czujnik yy, położenia yy, z, się, się dowiedzieć, czy to trzeba jakiś osobny czujnik, czy czujnik z ciągnika będzie można stąd sobie zgrać. Muszę po prostu się dopytać, jak to tam wygląda. Także co? W sumie nie, będę ten. Tak wezmę. Także co, włączamy i jedziemy. Opuszczamy siewnik. No ogólnie żytko już ładnie ciśnie do góry. Zobaczymy, jak to tu wyjdzie, wychodzi. Może być trochę twardo tutaj. Także jakieś tam rowki robi. No zobaczymy. Yy, pojadę i zobaczę później dokładnie już tam na tym uprawionym. Także lecę tutaj, najpierw przejadę i zobaczymy na uprawionym, jak to będzie wyglądać. No i dobra, siejemy już. Zaraz wyjdziemy zobaczyć, jak to wygląda. Ale chyba jest ok. No mówię tak na pusto. Ustawiałem głębokość. Yy, no tak naprawdę jak najmniejszą trzeba ustawić, jeśli chodzi o lucernę. Tu czterdzieści arów już zrobiłem. Także no, lucernę z Barenbruga sieję, tam już ostatnio wam pokazywałem. Jest to dwuodmianowa lucerna.
Yy, tam każda odmiana ma inne cechy. Yy, przeważnie jest tak, że jedna odmiana yy, jest trochę wcześniejsza, yy, druga odmiana jest trochę późniejsza. To wtedy ten pierwszy pokos jest taki, ta jedna odmiana bardziej przeważa, a w kolejnych pokosach już to się zmienia i w ostatnim pokosie już dominuje ta druga odmiana. Tak żeby po prostu było, yy, było można jak najwięcej wycisnąć z tego pola. Dobra, wyjdziemy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, tak to wygląda za siewnikiem. Tutaj za kołami, jak to wygląda. Tu gdzieniegdzie widzę delikatnie ziarnko na wierzchu. No ale to już tam yy, nie robi. Jak, jak, jak ten, jak przyjdzie deszcz, no to ten złapie ziarnko wilgoć. Ale widzę, że ten, tylko gdzieniegdzie trochę na wierzchu leży. Ale jest, jest, jest ok. No tu grzebne to znajduję ziarnka, także, także jest chyba ok. Siew otoczkowany bakteriami. Tak to wygląda. Damy tutaj bardziej, żeby rozprowadzimy, żeby nigdzie nie było przestrzałów. No, dobra. No, bo tutaj lucerna ładnie ciśnie już. Przejdziemy obok. No i zobaczcie. Tutaj lucerna ładnie ciśnie. Już tutaj jest. O. Jest ładna, naprawdę ładna. Gęściutka, już się ładnie rozrasta wszystko. Także mówię, tutaj ko- koniec kwietnia już będzie można wchodzić z wypasem na lucernę. No i mam nadzieję, że... Bo jest tak, tutaj y, najpierw wypas trawy robimy, wypas lucerny, potem idziemy znowu na trawę i potem mam nadzieję, że tutaj ta lucerna już będzie na tyle wyrośnięta, że będzie można yy, tutaj wejść z wypasem już. No ale to mówię, zobaczymy. Najpierw trzeba to zasiać, także co, siejemy, lecimy z tematem.
No, yy, do dojenia, do dojenia jeszcze dwie godziny. Yy, myślę, że powinien się wyrobić, ale to zobaczymy. No i dobra, zasiane dwie i pół hektara, yy, dwie i pół godziny, chciałem powiedzieć. cztery sześćdziesiąt dwa wyszło. Siewu mi zostało, bo kupiłem worek więcej. Nigdy nie lubię tak na styk kupować. No, także siew tu jest. Chyba nawet więcej niż worek. No, więcej trochę zostało. Bo ja już ch- chyba kupowałem na, na sześć hektarów. A no, bo miałem siedem worków po dwadzieścia pięć kilo. To już nie wiem, na pięć i pół hektara może kupowałem. O, nie jest równo. Są fale. Jakby to miało iść na y, uż-, użytki, powiedzmy, że do koszenia, to bym tego tak nie, nie siał. Ale że to idzie do wypasu, to nie trzeba. No, jeździć ciągnikiem po tym nie będę, nie będę po tym skakał, krowy będą tu się pasać, także to, to, to obojętnie. Yy, także no, mamy zasiane. Tutaj ten, to, ten siew, co mi został, to zmniejszę chyba dawkę i przesieję sobie yy, trochę pole. Tutaj pastwisko, trochę dodatek lucerny będzie. Na, na dzisiaj wszystko. No i nie wiem, wschody, tak szacuję, yy, że tak te dziesięć dni trzeba będzie poczekać. Trochę popada, potem się ociepli. No to jak się ociepli, to zaczn-, za-, zaczną, yy, no zacznie wschodzić ta lucerna. To gdzie nie, gdzie na wierzchu jest, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. I tyle.
Two days later.
No i mamy kolejny dzień. Dzisiaj przyjechała sól potasowa i będziemy to wysiewać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jadę na pole. No i często ogólnie zadajecie pytanie, e, czy ja jestem, e, czy mam gospodarstwo ekologiczne, czy nie, bo raz e, sypię nawozy, a raz, raz mówię, że nie sypię. Ogólnie to jest tak, to ta działka To jest działka, gdzie są, gdzie powstają co roku nowe działki budowlane. I yy, chyba już dwa, no dwa, trzy, no cztery lata temu postanowiłem, że tam już nie sypię obornik, był ta, była tam wtedy lucerna i mówię, nie będę tam nic już rzucał, bo szkoda po prostu tego obornika, gnojowicy, z tego względu, że tam i tak to pole już nie będzie. Będą tylko działki, działki budowlane, także lucerna tam już się słabo zrobiła. Wtedy posiałem pszenicę w konwencji. Tak za bardzo mi nie wyszła, że tak powiem, ale no, sypiemy teraz pod kukurydzę sól potasową. Będzie jeszcze mocznik. Przy, tak z dwa tygodnie przed siewem myślę, i polifostka szóstka raczej będzie w podsiewacz dawane. Tutaj mam pięćset kilo na dwa i pół hektara, no to takie niecałe tam dwieście kilo wyjdzie. Także zobaczymy. Jadę na pole i zobaczymy się na polu już. No, że tak powiem, dosyć się kurzy ta sól potasowa. No ale zobaczymy zaraz, jak to tam rozsiewa. Nie wiem w sumie ile jechać na godzinę. Nie mam tego w ogóle ustawione. Jadę na czuja i zobaczymy, jak to wyjdzie. No wiatru aż takiego mocnego nie ma, także myślę, że z tym problemu nie będzie. Także co? Jedziemy. Ogólnie ten, tutaj już będę musiał się powoli też dogadywać z opryskiem, żeby to opryskać całe. Będzie roundupowanie i ten. No ogólnie co miało być? Yy, zaraz wam powiem. No mam już tam wszystko ten yy, powiedziane, tam Roundup z czymś tam był domieszką. Także no będzie to stosowane tutaj. Tak jak to ocieplenie przyjdzie, to się zastosuje i tyle. Dobra, już jesteśmy na końcu. Także zawrócimy sobie. O. I elegancko.
Dobra, wyłączę na chwilę. Pójdę zobaczyć, jak to rozsiewa. Opa. Ile ubyło? Coś tam ubyło. Coś tu leży. E no, leży po całym tutaj. Na drogę coś poszło? Coś tam poszło, ale niedużo. Także chyba tak zostawię. No, rozsiewam dzisiaj, bo o, o piętnastej ma dzisiaj padać. Także fajnie to wpłuczę. No. Jak możecie zauważyć, wilgoć. Wilgoć jest przy, przy tym. A tutaj, jak weźmiemy, mamy wilgoć tutaj. Jest od razu. Także no. Także, także ten. No, możecie zauważyć, wilgoć jest duża jeszcze. I mam nadzieję, że taka zostanie. Mamy fajne pociąganie. Tutaj widać, że ziemia jest dosyć zamknięta. Ale grudki są takie fajne. O, zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. A na razie jadę, to wysieję i tyle. No i dobra, zrobiłem dwa przecinek siedem hektara. Coś, coś tam jeszcze jest w tym rozsiewaczu. Zobaczmy. Przejadę jeszcze raz i tyle. Tylko nie wiem. No chyba jeszcze raz na tym samym biegu przejadę. Tak mi się wydaje. Jest tego sporo jeszcze. A największą dawkę chcę, żeby tam była, bo tu już yy, jedna działka mi odpadnie chyba w tym roku. Albo wezmę jeden bieg wyżej i po prostu przejadę. Nie, dobra. Przejadę jeden na tym samym biegu. Tu z przodu, gdzie wiem na pewno, że działki mi nie odejdą. A tutaj, gdzie ewentualnie działki mogą odejść, przejadę trochę szybciej i tyle. No, dobra.
To lecimy. W sumie od granicy przejadę. <laughs> Nie no, się śmieję. No i dobra, robota skończona. Dosyć szybko poszło. Resztki to sobie ten wypłuczę w domu. Tak to wygląda. Dzisiaj ma popadać, także to się wszystko rozpuści. Mam taką przynajmniej nadzieję. Tutaj ładnie lucerna. Wyciągnę czy nie wyciągnę? Korzeń mocny. Mm. Zaraz zobaczymy. O, skubana. Korzeń się urwał, ale zobaczcie. Jaki korzeń ładny. Tu jeszcze jest jeden. No ale podoba mi się, że jest wilgoć w ziemi. Taka dosyć konkretna wilgoć. I zobaczcie. Tutaj nie było ani jednej uprawy od dwóch lat. I tak na te dziesięć centymetrów to ręką idzie kopać. Także wydaje mi się tutaj, że jest ok. Dobra, ta lucerna już sobie obeschnie. No zobaczcie. Idzie kopać normalnie ręką. O, tu korzeń lucerny. Nie no, wydaje mi się, że tu siewnikiem będzie, będzie mógł ten ładnie siać, bo tu nawet jak yy, niedużą siłę palcem zrobię, jestem w stanie rowek zrobić. Także raczej będzie w notilu wszystko. Zobaczcie, lekko grzebne tylko jest wilgoć, a u nas już od kilku dni nie padało. Także wydaje mi się, że jest ok. Nawet tutaj, gdzie jest tak mocno zarośnięte. Zobaczcie. Mamy wilgoć. I kanały wszędzie. Te, jak zniszczymy tutaj tą zieloną masę, tutaj te wszystkie korzenie, to wszystko yy, będzie fajny kanał dla kukurydzy. Jak te korzenie się ładnie rozłożą.
Tutaj też jakiś, jakaś roślina z palowym korzeniem. Niewielkim, ale, ale możecie zauważyć, jest ładny, ładny korzeń. Lucerna już ładnie rośnie. No i też tak patrząc po roślinach, wydaje mi się, że dużo tutaj im nie brakuje. Także teraz sól potasowa, później mocznik, polifoska, szóstka raczej, wsiewnik, podsiewacz i będzie elegancko. Dobra. Zobaczcie. Jest ten. Nie, ale tu naprawdę fajna ziemia jest. Da się grzebnąć ręką wszystko. Wilgoć jest. O, szkło. Także zostawiamy to tak. Przyjdzie tutaj kukurydza. Przyjdzie tutaj kukurydza i, i zobaczymy, jak to będzie rosło. No, jeśli chodzi o odchwaszczanie tutaj, to będzie glifosat i adengo zastosowane. Glifosat prawdopodobnie dwa litry i adengo dwa, zero przecinek dwa litra. No idzie, idę jeszcze zobaczyć tutaj, gdzie ta ekologiczna kukurydza ma być. Zobaczymy, jak to, to wygląda tutaj. Tak wygląda pole. Wilgoć też jest jeszcze, ale tu dalej w pole wejdziemy. No, wilgoć jest. Dżdżownica. Czy co to jest? O, dżdżownica. Malutka, ale jest. No. Ale ten. No, tutaj też jest wilgoć. O. Także zobaczymy. Tu jeszcze chwastownikiem przyjadę. Chwastownik y, po wierzchu tylko podrapię, także nie przesuszymy tego. A te chwasty jeszcze ruszymy. No. E, miejmy nadzieję, że dzisiaj popada deszcz. E, dla lucerny też będzie dobrze, tej zasianej, żeby, żeby trochę wilgoci złapało do kiełkowania. A już w następ-, pod koniec, yy, no już w następnym tygodniu mają przy, ma przyjść ocieplenie, to wtedy lucerna na pewno ruszy ładnie i tu poproszę znajomego, żeby mi to odchwaścił. Także co, na dzisiaj wszystko, wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć!